Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humorki, bo czas, byśmy poczytali wasze komentarze. Mam nadzieję, że wam dzień się uda. Zaczynacie dopiero dzień, bo ja to będę wstawiał rano, więc miłej kawusi, miłej herbatki, miłego śniadania, bądź po prostu zarąbistego wolnego. Lecimy z czytaniem. Wytłumacz mi, w którym momencie pan Karol obraża panią Małgorzatę za jej fatalny angielski. On nie obraża jej za jej fatalny angielski, bo ona angielski ma bardzo dobry. On ją obraża i wytyka jej, że ona źle akcentuje, a z tym ma problem bardzo dużo po prostu obcokrajowców. A nie zmienia faktu, że ona też wyśmiewa ludzi, więc on miał całkowite prawo do tego. Nie wiem, czy wiesz, ale w piosenkach śpiewanych w obcych językach wymaga się poprawności językowych. To powiedz to do Szpaka, bo on, jego angielski wcale nie jest jakiś super ekstra odlotowo, nie ma żadnego akcentu, który po prostu przyjemnie się słucha dla obcokrajowców, a mimo tego śpiewa. Każdy ma prawo mu to powiedzieć, że ten, a on po prostu, wyczułem od razu, że jego cały film był na takiej zasadzie, żeby podburzyć autorytet Gosi, co po części ma rację, ale też żeby ją wyśmiać, bo te wstawki na przykład typu ten kot, co tam sobie, ja pamiętam jeszcze to, tam kot był, co on tam ma te napisy, zaraz żygnę i tak dalej, no to było pod kątem wyśmiania jej. Jest to zupełnie normalne zjawisko, podlega pewnym kryteriom oceny śpiewu, nie osoba, która wykonuje repertuar. Generujesz fakty, z jednej strony słusznie wytykasz mediom, że zwykli obywatele szanujący wolność słowa nazywani są z góry fanami Jana i hejterami, ponieważ krytycznie ocenili finał preselekcji, do czego mieli prawo. Mhm. A teraz sam popełniasz ten fatalny błąd. Nie bez... Gdzie? To jest reakcja. Tak odczułem jego film. Każdy, kto obejrzy jakikolwiek film, czy to po prostu film ekranowy, czy po prostu film na YouTubie, czy jakikolwiek inny, ma prawo odebrać zupełnie inaczej słowa, niż one by miały zamiar w ogóle być wypowiedziane, pod jakim kątem, pod jakim kontekstem, tak? No to w tym momencie ja odczułem jego film, że on chce ją wyśmiać, podburzyć jej autorytet, no i tyle. I ogólnie wypowiedziałem się o tym, żeby nie obrażać ludzi za to, że kiepsko gadają po angielsku, czy akcentują kiepsko, bo Gośka zna angielski bardzo dobrze. Problem jest taki, że ona nie akcentuje dobrze. Pan Karol neguje angielski pani Małgorzaty, ale w kontekście wokalu. Nie, on ją neguje pod kątem też wymowy, bo źle akcentuje wyrazy. Nie tylko pod kątem wokalu, a pod kątem wokalu jak najbardziej ma prawo, bo kiepsko to brzmi. Ale i w ogóle nie obrażam jej za tego. Mogłem tam coś, co prawda, tak powiedzieć, że wiesz, bo ja odebrałem to, że on ją obraża.
Po prostu za jej akcentowanie. Nie ma tu za grosz dyskryminacji. Ale ja nie mówię, że on ją dyskryminuje, on ma prawo powiedzieć, co chce. By był hipokrytą, gdybym tak jemu nie powiedział, rób co chcesz przecież. Wierzę, że była to po prostu nieprzemyślana reakcja. A jak może być reakcja przemyślana? Być może spektrum kłamstw i obłudy, które są integralną częścią Eurowizji, to całe szambo TVP przyćmiło ci nieco zdolności logicznego myślenia, o co pretensji nie mam. Nie za bardzo, powiem ci szczerze, rozumiem teraz te zdanie. To była reakcja, to jest po pierwsze. Po drugie, reakcja nie zawsze jest logiczna. Już będę się powtarzał, ale w grach jak wyzywasz kogoś, że ma cheaty, to nie jest logiczne, bo później dopiero do ciebie dochodzi, że gościu był po prostu lepszy, tak? To ja reakcje mam takie same. To nie jest... Ja nie oglądałem jego filmu wcześniej i potem przemyślałem, co mam powiedzieć i tu będę krzyczał, a tu nie będę krzyczał, tu nie. Ja nie miałem żadnego napisu, niczego nie miałem skryptu, gdzie mówiłem co i jak i gdzie co powiem, jakiś żart albo coś w tym stylu, albo gdzie go wyzwę, albo coś w tym stylu. To była reakcja. Jego film odebrałem jako zwykłe, normalną chęć wytknięcia błędów Gośki oraz jej poniżenia. Bo na takiej zasadzie cały film jego w moim odczuciu był. To nie jest analiza. Proszę o jakieś wyjaśnienie. No to ci wyjaśniam. To nie była analiza, to była reakcja i on chciał ją wyśmiać, bo te głupie wstawki różne, typu kot, to, że tam pisze, że żygnie zaraz i tak dalej, no to wszystko było takie prześmiewcze. Czy ja mu bronię? Absolutnie, mam prawo to zrobić. Gośka jest osobą publiczną, niech sobie, wiesz, musi być na to przygotowana. I teraz tak, wytknął jej sporo, moim zdaniem, błędów, bardzo fajnie. A w kontekście angielskiego wypowiedziałem się ogólnikowo, że nie można ludzi gnębić za to, że kiepsko gadają czy akcentują. I on ją wyśmiał za akcentowanie, a nie za to, że kiepsko gada, bo ona dobrze gada po angielsku. Ona źle akcentuje, no a śpiewa fatalnie. No i co? Tyle. Bardzo mądra wypowiedź. Cynk, a Roxana Węgiel ma 18 lat. Uuu, nie wiedziałem, że ona ma 18 lat. Ona już jest dorosła. No kto by się spodziewał. Zdecydowanie jedna z moich top piosenek na Eurowizję. Ogólnie wszyscy w reakcjach na tą piosenkę słuchali teledysku. Nie wiem, bo to chyba nie było wyborów na żywo. Znaczy to, co zrobiłem reakcję, to były właśnie na żywo. Po obejrzeniu teledysku, a występu na żywo, no słabo. Ta piosenka już nie robi takiego wow, jak w teledysku, co budzi moje mega obawy i wręcz smutek, bo to piosenka ma mega potencjał. Mam nadzieję, że w głównym występie ubiorą je w te kostiumy z teledysku. Właśnie dlatego ja nie za bardzo rozumiem, na jakiej zasadzie ludzie robią reakcję na teledysk. Rozumiem, jak jakaś sławna osoba to zrobi, wiecie, o co chodzi. Ale na Eurowizję, że macie to nagrane, bo Blanka też ma zarąbisty teledysk, gdzie półnaga łazi i mi się przyjemnie to ogląda. I też tam ma zarąbisty głos, bo to jest wszystko poprzerabiane, więc jakby nie widzę sensu robić reakcję na teledysk.
Nie? Bo zaburza to kompletnie w ogóle odbiór tej piosenki. Fajnie gadasz, nie zawsze zgadzam się z twoimi opiniami, ale przynajmniej nie silisz się na poprawność polityczną, od czego mnie mdli. Oby więcej takich ludzi. No ja powiem ci szczerze, że mnie też mdli od tej poprawności politycznej, to jest jakaś kpina totalna. Nie możesz już nic powiedzieć, bo zaraz wszyscy cię zjadą od stóp do głów. Lubię, gdy czytasz komentarze i wyrażasz swoje zdanie. Taka wymiana myśli jest naprawdę świetna. Czekam na kolejny filmik. Bardzo dziękuję. Cieszę się, że to się podoba ludziom, bo to jest bardzo łatwe do roboty. Mam naprawdę mocne, fajne wyświetlenia z tego, jak na mój kanał oczywiście mówię. Plus, no są lajki, są komentarze, kanał się rozwija, te statystyki idą mi do góry kosmicznie wręcz, przez co moje filmy trafiają do większej ilości ludzi. No tak to działa, tak działają te algorytmy. Jestem bardzo zadowolony z tego, no bo nie muszę się napracować, a wiecie, wyświetlenia są, więc jakby ten kanał rozwija nawet z takich rzeczy, że ja po prostu czytam komentarz kogoś, nie? A raz na jakiś czas, gdy mam czas, będę nagrywał porządny film i później znowu mam kolejną możliwość. A mało tego, na tych filmach, gdzie są komentarze, odpowiadacie i dajecie inne swoje jeszcze opinie, co powoduje dosłowne koło i ja mam znowu materiał na to, żeby zrobić filmik, przez co będę aktywny. No i jakby nie patrzeć, te statystyki mi lecą naprawdę do góry, jak na taki kanał początkujący, prawda? Więc ja jestem bardzo z tego zadowolony. Cieszę się, że ludziom się to podoba. No i tyle, nie? Że ludzie w TVP wchodzą na sucho, to jasne, ale lizusostwo na tych preselekcjach to był jakiś nowy poziom żenady. No, zwróciłem na to uwagę dosłownie momentalnie, jak liżą dupę każdemu z tych jury, niesamowicie. Och, Edziu, Edziu. A Jezu, to żałosne wręcz, żałosne. Spoko piosenka, jednak według mnie ten główny piosenkarz mało zwraca moją uwagę, a chyba to on powinien być w centrum atencji. Jakoś ci bębniarze, te panie w zajebistych strojach i mały człowieczek z fletem o wiele bardziej przykuwają moje oko niż główny piosenkarz, który w sumie cały czas jest obecny na scenie. Motyw i klimat piosenki jest super. Ja ogólnie, powiem wam szczerze, bardzo mi się podoba ta piosenka. Ten właśnie ten klimat jest genialny. I też zauważyłem w ogóle w reakcji już nawet, że tak naprawdę najwięcej to robią te panie tam. Gościu ma fajny, przyjemny głos, ale to one jakby dają ci tą swojskość tej piosenki. Gościu z fletem po prostu miał być jako wizerunek, tak? Który po prostu się miło ogląda. I nie przeczę, jego strój był zarąbisty. Ci goście bębniarze dawali naprawdę niesamowity klimat. Czułeś po prostu, czułeś te uderzenia. Nie, no świetne, świetne. Piosenka była rewelacyjna, bardzo mi się ona podoba. Jest po prostu miodzio, nie? Cynk, czekam na profesjonalny wywiad z Blanką. No powiem ci szczerze, że to trochę czasu potrzebuję naprawdę, bo dopiero niedawno wstałem, a jest naprawdę późno, musiałem się zresetować.
Posprzątałem sobie w pokoju teraz, musiałem ten syf ogarnąć, bo ile można. Zacząłem sobie gotować zupę, w ogóle miałem ochotę ostatnio, cały tydzień za mną idzie fasolowka, nie? I zacząłem sobie gotować na boczku, o, miodzio. No i teraz wiesz, i dopiero teraz siadłem tak naprawdę, porobiłem, co miałem porobić, siadłem do kompa, nagram najpierw to i zacznę się chyba brać właśnie. Chciałem na początku o influencerce i o tym youtuberze, jako tą parą zrobić, ale chyba zrobię najpierw tą skeczyk z Blanką, żeby troszeczkę rozluźnić atmosferę na moim kanale, bo niektórzy po prostu są chyba podbuzowani tym, że ja się nie znam, a się wypowiadam, a niektórzy są zadowoleni z tego, więc żeby was tak ten, to zrobię sobie skeczyk, a jeżeli jesteście ciekawi, jak ja robię takie skeczyki, to tutaj macie link w opisie do tego filmu i jest to mój skeczyk, jak powstał w ogóle scenariusz do Wiedźmina Blood Origin z Netflixa, więc jeżeli was ciekawi, jak to wygląda, jak ja to robię, to <laughs> zapraszam serdecznie tam. No, więc no czekaj uczciwie, czekaj cierpliwie i na pewno się pojawi, tylko no mówię, no to jest czas, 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 nie? To ja muszę, wiecie, to trzeba skrypt, trzeba napisać, się zastanowić i tak dalej, i tak dalej. A propos Rowling, próbuję znaleźć jej komentarz, w którym ona otwarcie mówi, że osoby ze środowiska LGBT nie powinny być tolerowane, że powinno się im zabrać prawa publiczne i karać więzieniem. Jeżeli taki wpis ona zrobiła, to powinno się ją leczyć, zamknąć właśnie i żeby to się nie rozprzestrzeniało. Nie znalazłem, bo prawdopodobnie takich wpisów po prostu nie ma. Nie wierzę, że ludzie nie zapisaliby i nie obiegłoby to cały świat, gdzie taka sławna osoba, kochana przez niemalże wielu, wielu milionowych fanów, po prostu za jej książki tak naprawdę, nie zapisaliby czegoś takiego, nie rozprzestrzeniłoby się to na świecie. To ja nie widziałem takich wpisów nigdy. Jedynym ze stwierdzeń było, że są dwie płci i że między innymi to jest kancelowana. No tak, no bo jakby nie patrzeć, no są dwie płci i można się czuć inaczej, ale to są twoje odczucia, a nie zmiana faktu, że nie jesteś mężczyzną lub kobietą, bo jesteś. No przepraszam, no ale kurczę, ta poprawność polityczna mnie dosłownie powala. To, że się czujesz jako kobieta bycie, mimo tego, że jesteś na przykład mężczyzną, to ja będę ci mówił, że jesteś kobietą, bo tego chcesz, ale nie zmienia to faktu, że jesteś mężczyzną. No kurwa, ciężkie do zrozumienia? I że między innymi to jest kancelowane. A to już przeczytałem. Ona oczywiście może być transfobką, ja tego nie wiem. Ja też tego nie wiem, ja nie odczuwam, żeby ona była transfobką, ona tylko wyraża to, że jej się to nie podoba. Jednak reakcje palmy jej książki, obrażajmy osoby, które ją bronią, jest bardzo przesadzona, też tak uważam. Ale patrzcie, bo to ja mnie zastanawia, bo oni oskarżają Rowling o bycie taką, wiecie, jak to powiedzieć, okropną osobą, osobą, która nic nie po prostu nie akceptuje, najniższy sort po prostu człowieka i tak dalej, i tak dalej, że ona gnębi ludzi, no ale co oni robią? Oni gnębią tak samo ją, próbują niszczyć jej dzieła całego życia, próbują niszczyć ludzi, którzy cokolwiek stworzyli w tym kontekście, jak na przykład właśnie grę wspomnianą, Hogwarts Legacy, gdzie nawet nie ona odpowiadała za tą grę, po prostu w świecie wykreowanym przez nią się znajdował. No to ja przepraszam bardzo, to co to znaczy? To jest właśnie hejt, to jest właśnie negacja po prostu wszystkiego, co dana osoba stworzyła. No. Ja to już mówiłem w innym filmie, jak ktoś chce obejrzeć, to sobie zapraszam. Za każdym razem, jak pytam się takiej urażonej wpisami Rowling osoby o argumenty, słyszę, że sama sobie znajdź. No właśnie. Jak proszę o podanie tweeta, gdzie ona ich obraża, to słyszę, że jestem ignorantką. No i pada też moje ukochane angielskie sformułowanie.
Inconvenient bias.
Jak się wpisze Rowling LGBG, chyba T chciał powiedzieć, to wyskakuje na przykład, że polubiła jakiś tweet, który wyraził przeciw wobec wprowadzenia ustawy, która ma zakazać jakiejś koszmarnej terapii leczenia osób LGBT, po której popełniają samobójstwa lub mają traumę do końca życia. Ja nie siedzę w temacie, ale tyle co czytałem, że na przykład rażenie prądem ma <laughs> przedstawić takim osobom pociąg płciowy albo go zniszczyć, bo będą go kojarzyć z rażeniem prądem i podobno takie metody wykorzystuje ta terapia jako egzorcyzmy. Jeśli to prawda, to naprawdę gratuluję tym katolikom i innym idiotom, skoro twierdzą, że seksualność nie jest płynna, ale chcą ją zmieniać za pomocą porażenia prądem. Z drugiej strony nie zdziwiłby mnie to, gdyby to była prawda, bo fanatycy religijni to wyjątkowo mało inteligentne byty, więc to, że sami się orzą i sami sobie zaprzeczają, by mnie nie zdziwiło. Powiem tak. Ja uważam, że od zarania dziejów ludzkości prawdopodobnie bzykało się różni ludzie ze sobą, czy to facet, czy to kobieta, czy to facet z kobietą i kobieta z kobietą. To zawsze było. To są upodobania seksualne, a nie jakaś choroba, bo niektórzy mi chcą wmówić, że bycie gejem, lesbijką to jest choroba umysłowa. Kurwa, leczcie ludzie, jaka choroba umysłowa? To od wieków jest. Wy se spójrzcie na Rzymianów. Bzykali się na potomek każdy z każdym. W ogóle nie o to chodzi, to są upodobania seksualne. Jednym się coś podoba, drugim się coś nie podoba. No i tyle. Ja nie widzę, żeby to była żadna choroba. Jeżeli chodzi o kościół, to ja w ogóle, ogólnie religia, kościoły, Religia, Kościół to jest w ogóle zupełnie co innego. Kościół to jest instytucja, która ma na celu wyzysk i manipulację ludziom, w moim przynajmniej odczuciu. A religia jest dla mnie sama w sobie debilna z racji tego, że po prostu ludzie źle interpretują bardzo dużo i robią sami sobie problemy i sami sobie robią wrogów. Próbują nawracać innych, a te nawracanie innych polega na tym, że po prostu się atakuje i zabija praktycznie innych ludzi, więc jakie to jest nawracanie, gdzie tu jest dobra? Ludzie kochane. No dla mnie w ogóle ludzie są za tępi. Ludzie od wieków, odkąd ludzkość istnieje, musiała sobie różne rzeczy tłumaczyć, więc wymyśliła sobie bogów, żeby było im łatwiej coś zrozumieć, bo nasze myślenie polega na tym, że my musimy mieć jakąś odpowiedź. My nie możemy mieć czegoś takiego, że po prostu czegoś nie wiemy, musimy sobie wszystko usprawiedliwiać. Człowiek się tak boi tego, że jak umrze i nic się więcej nie wydarzy, to sobie wmawia, że będzie niebo. Wmawia sobie, że będzie niebo po prostu i on będzie se siedział i dalej będzie se żył. No bo łatwiej jest żyć i łatwiej jest po prostu o tym nie myśleć, że tak naprawdę żyjemy, umrzemy i nic poza tym. No oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, no ja tam nie będę wam wpierał tego, bo jak macie jakąś religię swoją, lubicie chodzić do jakichś meczetów, kościołów czy czegoś tam podobnego, to sobie to róbcie, no ja tam nikomu nie bronię. Problem jest taki, że ja nie lubię, gdy ktoś mi wpiera coś, każe mi coś robić, bo dla mnie to jest idiotyzm. Trochę mówisz jak Claudeliza. Claudeliza? Kto to jest? O tym influencerkach. Może zrób reakcję na filmik Claudeliza o influencerkach. Mogłoby być zabawnie, bo ona do tej pory była za to strasznie jechana i wyśmiewana, ale dlatego, że jej zazdrość i jad aż się wylewa. Tobie życzę całego serca, żebyś mógł się utrzymać w tym YouTubie, bo na to zasługujesz. Znaczy ja rozumiem, że ktoś jest zazdrosny i tym podobne, ale ja nie mam pojęcia, kto to jest. Ja mogę zrobić reakcję, jakby to nie jest żaden problem. Cynk, nie mów, że nie jesteś inteligentny, bo człowiek, który tak jak ty ma swoje przemyślenia i potrafi je ubrać w słowa i mało tego, wiele osób może się z nimi zgadzać lub nie, ale skupiasz przy sobie dużo ludzi. Inteligencja to nie tylko wykształcenie, jest rodzaj emocjonalny i racjonalny, mierzone różnymi testami, ale kogo to obchodzi, ile kto ma, to nie ma znaczenia, tak, bo prawdę najważniejsze jest kto jak potrafi funkcjonować w społeczeństwie, czy jest jak owca, która podąża za resztą, czy potrafi myśleć samodzielnie i potrafi się zatrzymać i mieć swoje zdanie. Lubię cię słuchać, bo choć może nie zawsze mam to samo zdanie, to warto posłuchać twoich argumentów. No i twoja szczerość jest powalająca. Może spróbuj dotknąć poważniejszych tematów, na przykład braku tolerancji w naszym kraju, szczególnie chodzi o osoby LGBT, niepełnosprawne. Ja jestem bardzo empatyczną osobą i znam parę osób z tego środowiska. Nie naciskam, bo wiem, że to jest trudny temat i kontrowersyjny w naszym kraju. Pozdrawiam serdecznie i życzę ci coraz lepszych zasięgów.
Znaczy ja już mimowolnie się zacząłem wypowiadać tak naprawdę na te tematy. W moim osobistym odczuciu żaden temat nie jest kontrowersyjny. Ale jeżeli byśmy mierzyli miarką społeczeństwa, to rzeczywiście tematy LGBT i tym podobne to są kontrowersyjne tematy. Jeżeli ktoś mi będzie wpierał, że bycie gejem, lesbijką to choroba, to niech się jebnie w łeb po prostu, bo to nie jest żadna choroba, to jest upodobanie seksualne i każdy ma inne. Dla ciebie może się również podobać, nie wiem, stopy, a dla innego będą obrzydzały stopy. Jeden będzie ukochał całować twoje dłonie jako kobiecie, a drugi powie, że nie będzie żadnych dłoni ci całował, bo macie gdzieś. No i to wszystko są upodobania ludzi. A to, że coś jest normalne, a coś jest nienormalne, to tylko i wyłącznie wynika tak naprawdę ze społeczeństwa i narzucenia od małego tak naprawdę nam, co jest poprawne, a co nie jest poprawne. Bo ktoś kiedyś powiedział, że coś jest niepoprawne, więc teraz wszyscy lecą za tym i mówią, że coś jest niepoprawne. Oczywiście w każdym przypadku są wyjątki, tak? Więc nie można wszystkiego łapać do jednego worka. Po prostu trzeba się samemu zastanowić nad każdym tematem tak naprawdę i zastanowić się nad ludźmi, którzy po prostu są inni i trzeba spojrzeć też z innej perspektywy. A wydaje mi się też, że Polska coraz bardziej staje się tolerancyjna, bo coraz młodsi ludzie i ogólnie młodzi ludzie są tolerancyjni, tak? A to, że tak naprawdę przez ojców, matki i dziadków zostało nam wciśnięte wręcz, wyssane z mlekiem matki rasizm, to też jest spowodowane całą historią Polski i tym, że po prostu Polska była tak naprawdę niszczona od wielu, wielu lat, tak? Więc no to też jest po części dlatego, ale no Polska zaczyna się otwierać, tylko problem jest taki, że Polacy sami siebie wyniszczają. I rządem, i wszystkim innym. I to jest bardzo przykre, ale w sumie każdy naród ma ten sam problem. Ja uważam, że teraz właśnie młodzi ludzie są o wiele bardziej tolerancyjni niż starsi ludzie, a to, że statystycznie teraz tak naprawdę Polska nie jest tolerancyjnym krajem, to wynika też, że biorą po prostu te starsze pokolenia pod lupę i oni tam mówią: nie, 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 jakie geje, jakie lesbijki, co to kurwa jest, kto to wymyślił, blablabla. No to potem tak jest, że te statystyki są mocno zakłamane. A co do osób niepełnosprawnych, no to powiem ci szczerze, że jestem zdziwiony, bo mi nawet nigdy by w życiu nie przyszło do głowy, żeby naśmiewać się lub nie tolerować po prostu osoby niepełnosprawnej, bo to nie jest jej wina, że jest niepełnosprawna, jakby nie czaję tego akurat za bardzo. Nie, nawet nie wiem, jak się wypowiedzieć, bo no widzicie, to jest tak właśnie, że jak człowiek nigdy by nikogo nie okradł, to nie rozumie, jak można zostać po prostu okradzionym, tak? Ja mam w tym momencie, nigdy bym nie wyśmiał osoby niepełnosprawnej za to, że jest niepełnosprawna. Więc aż mnie, powiem ci szczerze, tutaj zaszokowałaś, że ludzie obrażają ludzi tylko dlatego, że są niepełnosprawnymi, nie?
No to tu co ja mogę powiedzieć? No kretyni, idioci, nie powinno się słuchać takich ludzi po prostu. Okej, lecimy. Poleć jakieś dobre, wzruszające, poruszające anime do oglądania. Jasne, tu masz, dam tu parę tytułów, obejrzcie sobie, jeżeli nie oglądaliście. Anime ja uwielbiam, jest to po prostu kolejna część, kolejny sposób przekazywania historii różnych i nieraz są lepsze niż filmy. Tu masz, proszę bardzo, nazwę. A wiesz, nawet dam w opisie po prostu linki do tych filmów, gdzie możesz je obejrzeć na przykład, nie? Dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, czy ogólnie chcecie, żebym się do czegoś odniósł, no to zapraszam serdecznie do komentarzy, bo dzięki temu nie będę musiał dużo szukać i same filmy będą mi się praktycznie robić. No i nie zapominajcie, że te anime, które podałem, są naprawdę fajne, ale jest ich bardzo, bardzo dużo i nieraz uważam, że anime jest dużo lepsze niż filmy. A tak czy inaczej, dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie i mam nadzieję, że do następnego. Życzę wam miłego dnia.